Zobaczcie. Normalnie portfele. Normalnie portfele z hajsem. Witam Was w kolejnym odcinku. Ja mam na imię Dawid, melduję Wam się dzisiaj z garażu. Odcinek 365 dni wyzwanie, czyli poszukiwanie rzeczy współczesnych. Na początku update odnośnie sprzedaży kampera. Kupiłem już kolejnego. Projekt kuchni, który już powoli kończę, także zobaczycie sobie to na początku odcinka, a potem poszukiwania i wyzwanie w wyzwaniu, bo będę dzisiaj szukał nowego miejsca, wypuszczam się. Nie będę już kopiował tego, co było, bo cały czas pod Sainsbury'ego, Maidstone i tak cały czas te miejsca Wam kopiuję do tego odcinka. Dzisiaj jedziemy w jakieś inne zupełnie miejsce. Będę szukał łatwego dostępu do jakiejś rzeki, płytkiego dna, tam gdzie jest duża szansa na znalezienie fajnych fantów. Biorę z sobą sito, magnes neodymowy z grabiami, pointer, czyli poszukiwania pod ławkami. Trzymajcie za mnie kciuki w tym odcinku. No i co do update'ów, to kampera sobie zobaczycie nowego, którego kupiłem za chwilę. Ten, którego odnawiałem jakiś czas temu, czeka jeszcze na klienta, wystawione ogłoszenie. Ktoś tam był, oglądał, ale się nie spodobał, więc zmniejszę też jeszcze cenę, odświeżę dzisiaj ogłoszenie. Myślę, że do kilku dni powinien się ten samochód sprzedać. No i pierwszy, a już jest zamówienie na kolejną kuchnię do kampera. Przeze mnie zrobiony projekt, jestem z tego naprawdę mega dumny. Idzie to wszystko świetnie do przodu. W środku wleci lodówa, na górę kran na 12 V, dwie bańki do środka, blat, kuchnia już jest przy końcówce. Jak powiem Wam, że naprawdę jestem zadowolony z tego projektu, jak to wyszło. Sami też możecie pisać w komentarzach. Nie mam żadnej jakiejś szkoły, nie kończyłem stolarskiej, więc dla mnie to było mega wyzwanie i mega radocha, że udało mi się coś takiego zrobić. Nie przedłużam już dalej wstępu, dużo się dzieje. Co do tych kuchni i tych rzeczy, no to jak wleci kolejny projekt jakiegoś kampera, to wtedy wjadę już z gotowymi meblami na sprzedaż i tak lecimy dalej z tym wszystkim, żeby nie stać w miejscu, nie siedzieć w kamperze, nie drapać się po jajkach. Emit za ciosem, dziękuję wielkie, dzięki wielkie za kubeczek i magnes. Pozdrawiam Cię bardzo serdecznie. Link do kanału Emit za ciosem oczywiście w opisie filmu. Zapraszam tam serdecznie. Tyle. Zapraszam Was do oglądania. Opieram łapę o szafkę, bo już mi zdrętwiała. Któryś raz z rzędu nagrywam dla Was ten wstęp. Opociłem się, panie, cały. Mózg mi już nie pracuje. Tu z banku mi się poprzekręcało. Dobra, przecież niedziela, a więc losowanie z poprzedniego tygodnia nagrody. Boks dla detektorysty wygrywa osoba, którą widzicie z lewej albo z prawej strony. Proszę o kontakt prywatny na Facebooku lub mailowo. Gratulacje, no i oczywiście dziękuję Wam wszystkim za udział w konkursie. W dzisiejszym odcinku również do wygrania sito z złotym trzonkiem. Wyskoczy Wam zdjęcie tego sitka z lewej albo z prawej strony. Co trzeba zrobić? Wystarczy, że jesteście subskrybentami kanału. Jeżeli nie, to klikacie subskrybuj, dzwonek, żeby przychodziły Wam powiadomienia, zostawiacie łapę do góry i komentarz o treści Odynce.
Sponsorem tej całej zabawy, czyli przez 8 tygodni losuję Wam co niedzielę nagrody, jest sklep oczywiście Odynce. Link do tego sklepu znajdziecie w opisie filmu i tam na hasło Goblin oczywiście macie wysyłkę na terenie Polski za darmo. To wszystko, co kupicie i jak się to wszystko skumuluje na koniec wakacji, będzie naprawdę grube losowania, także zachęcam Was serdecznie do kupowania na to hasło. Chyba tyle powiedziałem. Link do sklepu w opisie, zostawiacie hasło, komentarz o treści Odynce, losowanie w następnym tygodniu, do wygrania jest sito z złotym trzonkiem, chyba tak. Dobra, zabieram Was teraz i pokażę Wam, <laughs> jak wygląda kamper. Szybki opis kolejnego sztrucla i mamy, i na czym polega w ogóle moje zadanie. Mamy Volkswagena Craftera z 2016 roku, czyli już z Euro 6 i o to też głównie chodziło, bo auto jedzie do Londynu jako auto budowlane. Do teraz był to samochód taki mobilny warsztat, no i gdzieś tam pomysł na kampera wcześniej, także jest jakaś zabudowa, za chwilkę Wam ją pokażę. Moim zadaniem było znaleźć ten samochód z oknami, żeby można było z tyłu też mieć jakieś dodatkowe siedzenia i rejestrację tego samochodu jako van with side window, wtedy ubezpieczenie jest też dużo tańsze, Euro 6 podstawa, no i muszę to wszystko wyciągnąć z tego samochodu. Dla mnie to duży plus, bo są rzeczy, które użyję później do kolejnego projektu, przy kupnie jakiegoś samochodu właśnie do renowacji, tak jak widzieliście w poprzednim odcinku, kuchnia czy na przykład ogrzewanie wleci do kolejnego kampera, także usuwam to wszystko. Muszę zrobić ścianę grodziową, bo w razie później jakichś większych gabarytów czy rzeczy budowlanych przy hamowaniu awaryjnym na szybko może się to, żeby wiecie, nie było jakiegoś problemu, że coś tam przeleciało do kabiny kierowcy. O, coś takiego. Fajne autko ogólnie. Też fajna by była baza pod kampera, ale jak ma być budowlane, to klient, panie nasz pan. Też okienko jakieś jest. Sporo ktoś też pracy włożył, bo widzę, że jest elektryka, wiecie, w peszlach porobiona. Kable już poprzeciągane, wszystko porobione, a jednak nie będzie kamperek. A okienko zostanie, jakieś światełka się popodłącza. Nawet ja takiej nie mam z roletą. Bajera. Jedziemy do wiochy, która się nazywa, z tego co dobrze pamiętam, Lenam, jakoś tak. Po drodze mamy miejscówę, gdzie znalazłem jedno- i dwupensówki, coś koło 8-9 funtów. Całe dno było zasypane tymi monetami. I mam z sobą sito, wcześniej sita nie zabierałem i tak się zastanawiam, czy nie wejść na 15 do 20 minut do tej rzeczki i po prostu sitem sprawdzić, bo magnes zbiera mi tylko ogólnie monety, które mają rdzeń metalowy w środku, więc jedno, dwupensówki, 5, 10, ale już 50 pensówki, 20 funtówki, dwufuntówki, czy na przykład złoto, srebro już nie złapię.
I zastanawia mnie to miejsce, bo tam naprawdę leży dużo różnych przedmiotów i chyba zatrzymam się i na początku odcinka sprawdzimy sobie na szybko, wyrywkowo kilka razy sitem to dno. Także widzimy się. Miejscowa ma potencjał, ale jest kamienne dno i strasznie ciężko się przesiewa. Tym bardziej, że jest wszędzie bardzo płytko i trzeba troszkę tej wody, żeby jakoś to tak sprawnie przesiać to, co jest w sicie. No i ciężko. Parę razy sprawdziłem, nic nie wpadło do tego sitka, dlatego poszukam jakiejś całkiem innej miejscówki. Lecimy dalej. Całkiem nowa miejscówa i tutaj się nastawiam bardziej na pointer i szukanie pod ławkami. Mam wszystko z sobą, także za chwilę. Szkoda, widzicie, wziąłem magnes z grabiami, ale oczywiście nie zabrałem z sobą liny. No i mamy jakieś takie oczko wodne i można byłoby sprawdzić magnesem, bo raczej nie sądzę, żeby ktoś tutaj chodził. I nie mam. Dobra. Bierę się. Widzimy się przy pierwszym sygnale. O, było. I mamy. Proszę bardzo. O, świeżynkę. 5 pensików. I to mi się podoba. Fajna miejscowa, coś czuję, że tutaj natargam. Jest więcej? Szybki, szczery update od serca. Opocony jak świnia. 5 pensów tylko znalazłem, ale jak nie sprawdzisz, to nie będziesz wiedział. Jedziemy dalej. Stoi perełeczka, 100% prezencji. Środek Lenham posprawdzam, pokręcę się, zobaczę, może uda mi się coś fajnego znaleźć, ale wioska robi naprawdę na mnie duże wrażenie. Kolorowo, no przepięknie jest. No i budka telefoniczna, tylko nie ma telefonu w dobie komórek, już ktoś to zdemontował, bo na pewno lata nieużywane. I w Grimberstead, nie wiem czy pamiętaliście, w którymś z moich odcinków, w wiosce obok zrobili półki na książki i można sobie przynieść i wymienić. Cały czas jest otwarte. I podoba mi się w tych wiochach to, że niewiele się tutaj dzieje, jeżeli chodzi o zmianę taką wizualną, że to wszystko zostaje tak jak było lata temu, 100, 150, 200 lat temu, lata wiktoriańskie. Ma to swój naprawdę urok i klimat, że nikt tego nie ruszał i nie zmieniał. Zresztą jak tego sztrucla Citroena. <laughs> Ktoś go mył, może jak go kupił. <laughs> No, pokręcę się. Baja jest w ogóle. Poczta jak w tym, w Cody Pat, przyjaciele od lat. Post Office Lenham. <laughs> Naprawdę przekozacko. Dobra, zwiedzamy.
Znalazłem fajny plac zabaw, sporo ławek, jakichś takich miejsc, gdzie mogą leżeć drobne pieniądze, jakaś biżuteria. Był nawet piasek, także można z sitem podziałać. Ale co z tego, jak jeszcze jest w godzinach jakichś lekcyjnych, jest tam mnóstwo dzieci na placu zabaw. Ja sam na plac zabaw z taką brodą. Nie chcę przeklinać, ale podejrzanie. Jakbym był ojcem jakiegoś dziecka, to miał takie kurwa, stary, co ty tu robisz, nie? <laughs> Dlatego odpuszczam, pojadę tam kiedyś w jakiś wolny dzień, sobotę, niedzielę. Wtedy na pewno będzie tam mniej ludzi, albo wcześniej rano, albo późno wieczorem i sprawdzę sobie tą miejscówkę, a dzisiaj po prostu zmieniam miejsce, bo poza tym rynkiem, gdzie mnóstwo ludzi się tam kręci i nic tam nie znalazłem, to tylko ten plac zabaw tak naprawdę obiecująco wyglądał. Fajnie, ale gorąco. Ja nie mam klimy. Muszę nabić w końcu. Zatrzymałem się teraz w tym momencie, bo ostatnie, już mamy 18. Ostatnie kilka godzin czekałem na klienta, który przyjechał oglądać kampera. I teraz przyjechałem sobie po prostu zjeść i za chwilę jadę na siłownię, dlatego poszukiwania po prostu wpadły w gruzach. Pusto. Miał być oczywiście o 17 czy o 16, półtora godziny się spóźnił, także czekałem pod garażem, coś tam jeszcze pogrzebałem trochę przy tym, przy samochodzie, z którego mam wyciągnąć wszystko. No i tyle, no. Tak czasami jest, że trzeba poczekać na tą osobę, która kupi samochód, uzbroić się w cierpliwość. I już. Dużym minusem tego auta na pewno jest brak solarów i tej konkretnej elektryki w aucie. To jest taka jednak podstawa w kamperze, która powinna być. Zmniejszyłem cenę, odświeżyłem teraz. Tak czy tak się wcześniej czy później sprzeda, no. Tylko trzeba swoje po prostu wycierpieć, wyjeździć. Najbardziej to mnie irytuje ta strata czasu, nie? Że się trzeba z tym bujać, że już była osoba wcześniej i też na podobnej zasadzie parę odebrałem z Hollingbourne, z stacji pociągów. Przywiozłem ich, czekałem do 17, aż mi dadzą znać. Dopiero napisali na drugi dzień o godzinie 7 rano, a w dzień, w którym byli, ktoś dzwonił i chciał obejrzeć i mu odmówiłem, bo mówię, czekam na info od tej pary i tak naprawdę trzeba mieć nerwy ze stali, jak ktoś, bo budowanie fajna rzecz, ale sam handel to już takie dla mnie trochę jest takie, no jest to częścią po prostu tego projektu, także dobra, czekam na żarcie. Cofaj, cofaj. <laughs> Wczoraj nerwy, nerwy w konserwy, a dzisiaj uśmiech na gębie. Gorąco, ciepło. Market zrobiony, wróciłem, przyjechali oglądać kampera, no i sprzedał się.
W fajnych, fajnych pieniądzach. I jeszcze mało tego, sporo chcą w tym samochodzie zmienić. Pokazałem im kuchnię, którą zrobiłem, tą, którą widzieliście na początku nagrania, i kuchnia się również sprzedała. Także zaraz po powrocie, bo w środę lecę do Polski na kilka dni odwiedzić rodziców i wracam, więc będę miał co robić, bo muszę wyciągnąć tą kuchnię, która tam jest, i będzie sporo zmian w tym kamperze. Kupili samochód, no i zlecili mi od razu z automatu pracę. Kupili tą kuchnię, którą też wam pokazywałem na początku tego nagrania, więc muszę ją dokończyć. Tam mi zostało zaledwie parę godzin pracy. Potem wszystko wyciągnąć z tego kampera. No i zobaczycie sobie jeszcze raz przemianę tego kampera w jeszcze jednym odcinku, bo wychodzi na to, że będzie jeszcze jeden odcinek z tego kampera. No ale klient nasz pan, fajnie, że się kręci. Sprzedałem wana przed wyjazdem do Polski i po powrocie mam od razu pracę, która będzie na mnie czekała, także czego chcieć więcej. Bajka. Wyczekałem swoje, wycierpiałem. Miód malena. <laughs> Fajnie, Micha się cieszy, w końcu się szczęście do mnie dzisiaj uśmiechło. Przyjechałem na siłownię i po siłowni miałem dopiero szukać, jechać w kolejną miejscówę i dogrywać wam dalej do tego odcinka jakiś fajny materiał, ale chyba nie będę musiał, bo mamy wysypisko skarbów, na to wychodzi. Chyba sprzątali hotel, słuchajcie, bo mopy. Wiem, że ktoś tam powie, że śmieci, ale jak widać, jest też coś tam z szafek hotelowych, z jakichś miejsc. Podejrzewam, że może jakieś pomieszczenie, które trafiło do remontu, może zostawiali podróżni, osoby, które zostają w takim hotelu, po prostu swoje rzeczy, nie? Popatrzymy, pogrzebiemy troszkę z ciekawości. To jest chyba torba na pole golfowe. Mnóstwo świeczek. Tony wosku. Co to jest? Zobaczcie. Normalnie portfele. Normalnie portfele z hajsem. <laughs> No. No i właśnie. Dobra. Słuchajcie, to już sobie na bok odłożę. Za chwilkę posprawdzamy, jak są takie, to i może są grube, słuchajcie. Wcale bym się nie zdziwił. <laughs> Ja pierdzielę. Myślę, że to są po prostu rzeczy, które pracownicy jakby nie mogli sprawdzać, tylko po prostu wyrzucali od razu tak jak leciało. Sprawdzę sobie, słuchajcie, ten portfel jeszcze dokładniej, ale jest już jakieś pierwsze drobne powpadały. <laughs> Ej, tutaj plecak leży jakiś, patrzcie się. Nowiutki plecaczek. Ja biorę, bo się na wykopki przyda.
Niepoprute. Mówię wam, że to są rzeczy po prostu z hotelu, które prawdopodobnie zostawili podróżni i muszą to po prostu z hotelu, nie mogą sobie chyba tego zabierać, wyrzucają. O, zobaczcie. Kolejny funciak. Tak czy nie? Tak jest. Kolejny funcik. <laughs> Ale gruby temat, ej. Dobra, zabieram plecak, bo plecak się przyda. Jak są tutaj portfele, był jeden portfel, to może być tych portfeli trochę więcej. Jest torebeczka. O, osterka. A wiecie, że taka osterka to jakieś 5 funcików, a być może jest nabite na niej jeszcze są jakieś pieniądze. Wiem, że sama karta jest warta około 5 funtów, także słuchajcie, zabieram kolejną torebeczkę. Damy sobie tutaj fajnie, słuchajcie, na bok. I będziemy sprawdzać jeszcze później, trzepać. Co tu mamy? Szczoteczkę, panie. To do monet. Sorry, że tak powiem, ale kurwa, ile portfeli leży. <laughs> Masakra, jakieś pomadki. Cuda nie widy. <laughs> Jeszcze takiego strzała nie miałem, żeby tyle portfeli leżało. Kurwa, żyć nie umierać, saszetki. Fajna saszeta! Hopie. Na kosmetyki. Versace. Versace? Perfums, kurwa. <laughs> Sorry za przekleństwo, ale no, zrobiło mi to po prostu dzień dzisiaj. <laughs> Zrobiło mi to po prostu dzień. Żeby tyle portfeli leżało. Człowieku, nowe sandałki. Sandały Gaudentego, nówki sztuki. Dobra. Kroimy, futro z norek jest. <laughs> Ale gruby temat. Ej, nie sądziłem się może, że wiecie, że coś tam wpadnie, jakieś parę pierdółek, ale że kurde tyle portfeli, to nie dopuszczałbym, powiem wam, do myśli. Co tutaj mamy? Czekajcie, rozerwę. Przerwałem. Ale jedziemy dalej z tematem. To jestem ciekaw, co to jakiś podbierak, czy co to jest? Cuda. U! Kieta była złota. A to z tej torebki, dobra. Ty, a ta torebka to z czego jest? Może jakiś Louis Gucci, panie, cuda nie widy? Nie wiem. Dobra. Patrzymy dalej, słuchajcie.
Podejrzewam, słuchajcie, że tu jeszcze nie jedne skarby leżą. Ładowarki. A pod spodem co tutaj musi być, to nawet nie chce mi się myśleć, bo jest naprawdę zrzutowisko po prostu rzeczy z hotelu, które zostały przez przypadek z zaniedbania jakichś innych osób. Tak to przynajmniej wygląda, słuchajcie, co tu jest? Nie wiem. Ale nie chcę tutaj robić, słuchajcie, bałaganu. Komputery, człowieku. Masakra. Dobra, słuchajcie, sprawdzę i za chwilkę odpalę wam kamerę jeszcze raz. Dobra, takie podsumowanie na szybko, bo lecę jeszcze na siłownię i sprawdzę wcześniej rano, jutro ten kontener jeszcze raz i nagram wam, zobaczycie sobie materiał w kolejnym odcinku, bo ten i tak już jest naprawdę bardzo długi. Garść drobnych wpadła, jeszcze nie wszystko przeszukałem. Oysterka, plecak sobie zostawiam, bo jest naprawdę przekozacki, przyda się na wykopki. Ej, gruby ten, gruba miejscowa wpadła, naprawdę, jak tak wiecie, kopiecie, rozdzieracie nagle jakiś worek i wylatuje z niego 15 portfeli, no to zaczyna się robić fajnie, ciekawie, nie? Dobra, jeszcze sprawdzę ten kontener. Tyle w tym odcinku. Jak się podobało, to łapa standardowo i żeby przychodziły wam powiadomienia do kolejnego odcinka. Pamiętajcie o tej subskrypcji i o dzwonku do kolejnego odcinka. Trzymajcie się, cześć!